Jeśli jesteś Synem Bożym, rozkaż temu kamieniowi zamienić się w chleb.
Jest napisane.
Że człowiek nie będzie żył samym chlebem, lecz każdym słowem Bożym.
Diabeł zabrał go na górę i w jednej chwili pokazał mu wszystkie królestwa świata.
Dam ci całą tę władzę i bogactwo. Wszystko to zostało mi przekazane i mogę dać to, komu zechcę. Wszystko to będzie twoje, jeśli mnie uwielbisz.
Jest napisane: będziesz czcił Pana, Boga swego.
I Jemu samemu będziesz służyć.
Wtedy diabeł zabrał go do Jerozolimy i postawił na najwyższym punkcie świątyni. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół, bo Pismo mówi, Bóg rozkaże swoim aniołom, aby dbali o ciebie. Mówi również, że podtrzymają cię swoimi rękami, aby nawet twoje stopy nie zraniły się o kamienie.
Pismo mówi, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego.